Dzień dobry. Mamy mówić do pana czy do kamery?
Tak!
Do kamery? <laughs> Tak. Cześć, nazywam się Michał, a to jest Makisław. Tak, Makuś? Jesteś Makisław? A tu się nam odezwała Sali, a to jest Rokuś. Tak. Witamy na naszym kanale. Będzie to kanał lifestyle'owy. Tak, Makuś będzie uczył was tańczyć. I będą oczywiście przewijać się przez niego moje trzy potwory. Tak! Pierwszy materiał będzie poświęcony im, a dokładnie to bezpiecznym wycieczkom rowerowym i nie tylko rowerowym z papugami. I zaraz wjedzie tutaj ten tak, Makuś, ten materiał, ale wcześniej zapraszam Was i bardzo proszę o subskrypcję mojego kanału, polubienie, łapki w górę i raz, dwa, trzy materiał wjeżdża na tapetę. A o czym to ja miałem mówić? To jest dobre pytanie. Teraz omówimy swoje kapsuły, w których podróżują moje potwory. Pieszczotliwie mówiąc. To są <clears throat> takie plecaki firmy PetKit. I one generalnie mają bardzo istotną funkcję. Są wentylowane aktywnie. Mają taki specjalny moduł z wentylatorem, który cyrkuluje to powietrze i dzięki temu nam się ptak nie udusi w środku. Plus te szyby tutaj, one są z filtrami i one się przyciemniają, rozjaśniają, przyciemniają, rozjaśniają. I tutaj mam <clears throat> akurat dwa modele takiego plecaka. To jest seria pierwsza, to jest seria druga. Różnica generalnie jest w module chłodzenia. Jeżeli chodzi o wydajność, to one są takie same. Jeżeli chodzi o obsługę, jest to inne i generalnie konstrukcja w środku. Ja to Wam zaraz pokażę. Zacznijmy od tej pierwszej generacji. Tutaj mamy panel dotykowy. Tapiemy sobie i sobie tryby zmieniamy. To jest tryb automatyczny. To jest taki lżejsza wentylacja, a tu jest najsilniejsza wentylacja. Tapiąc dwa razy włączamy sobie oświetlenie w środku, które również jest tutaj oświetlenie. Te moduły są zasilane przez powerbank, zaraz do tego wrócimy. Natomiast w drugiej generacji, to jest druga generacja, mamy taki moduł i tutaj mamy pokrętła. I tym jednym pokrętłem sobie Włączamy wentylację i tutaj sobie regulujemy siłę, inaczej niż w tym pierwszym, że mamy w zasadzie trzy tryby. Tutaj nie mamy automatycznego trybu, ale możemy sobie tak regulować. No plus mamy światełko, również ręcznie sobie włączamy i też możemy regulować sobie siłę świecenia tego światła. Natomiast w tej pierwszej generacji no mamy tylko jedną <laughs> siłę świecenia, świeci albo nie. Teraz Wam pokażę, jak wyglądają te moduły w środku. I jak sobie otworzymy ten plecak, to mi się kable jakieś plączą, to to jest moduł w tej drugiej generacji. Tak wygląda. On jest mniejszy niż w pierwszej generacji. Pokażę Wam, jak to wygląda w pierwszej generacji. Sznurki, sznurki, sznureczki. W pierwszej generacji wygląda to o tak. Powerbanki. Nie wiem Wam pokazać, więc pokazuję. Ale mamy takie kieszonki z kryjówki na powerbanki. Ja używam, jak już wspomniałem, dużych powerbanków. To są 20 tysięcy mAh. Jak mówiłem, wskaźnik naładowania. Pomocna rzecz, polecam. No i taki powerbank nam starczy na jeszcze trochę zasilania tego wentylatora. Spokojnie na całodniową wycieczkę możemy sobie jechać i myślę, że więcej jak 20% nam nie zużyje takiego powerbanku. Tutaj to akurat taki używam. Tutaj też mamy taką kieszonkę PetKit Power Dog. Było bardziej fafarafa. I tu też mam inny powerbank, również 20 tysięcy mAh, także z wskaźnikiem naładowania. To był ładowany, miał 100%. Myślę, że jesteśmy w terenie, ja wiem ile, 3 godziny, 2-3 godziny, coś takiego, 4% zużyło. Więc tak to wygląda. No, to było na tyle, bla, bla, bla. To by było na tyle, jeżeli chodzi o powerbanki. Teraz będziemy omawiać kolejną rzecz, czyli wózeczek. Dajesz wózeczek.
No kręcimy już.
Co jest, Rokisław? Zostawcie wy te szelki, mędy małe. Już, starczy.
Proszę, tak, dzień dobry. No, to jest wózeczek, który używam. Do tego wózka wchodzą dwa takie plecaki, dwie takie plecako-kapsuły. Cóż mogę o nim powiedzieć? Jest jak każdy widzi. Ma chorągiewkę, ważna rzecz. Ważna rzecz, tak. Chorągieweczka, żeśmy byli widoczni. To jest generalnie wózek tego typu jak dla dzieci. Z tym, że to nie jest dla dzieci, a dla zwierząt. <clears throat> Zbliżenia, proszę tutaj. Mamy tutaj miękką taką poduszkę. Możemy oczy tutaj nasypały z jedzenia tutaj. Miękką poduszkę mamy. Tutaj jeszcze podkładam taki kocyk, żeby był większy, znaczy kocyk, ręczniczek, żeby był większy rant, żeby mi Rokisław nie fajt nie zrobił. Co jest istotne, mamy tutaj zaczepy i oczywiście plecaki przypinamy do tego wózka, żeby nam wzięły i nie uciekły. Tu mam jeszcze jeden. I na górze mamy również zaczep i spinamy te plecaki. Potem Wam pokażę, jak będziemy je montować. Co jest jeszcze fajne? Ja używam głośnika bezprzewodowego, bluetoothowego. No, głośnik jak to głośnik. Jeżeli są zestresowane na przykład, czy zmęczone, raczej zmarudzone, zestresowane to one to niekoniecznie. Marudzą, są takie znudzone, czegoś chcą, to im włączam muzykę. Przeważnie jest to Weightless Marconi Union, które je bardzo wycisza, relaksuje, mocno polecam. No to taki jeszcze dodatkowy patent. Oczywiście materiał jest wodoodporny. Łatwo brudzący, co widać zresztą, był czyszczony dopiero co i już się ufajdolił. Mamy tutaj takie zamknięcia. Ja nie zamykam, no bo to one są w tych kapsułach, to po co, no ale generalnie wszystko się kurzy. Mamy takie zamknięcia na deszcz. Tutaj z tyłu też możemy sobie zamknąć. Co tam psykacie na siebie. I tutaj mamy również też klapkę od góry. Możemy sobie z kolei otworzyć taką klapkę. O, tak to wygląda. Ja tutaj zapraszam jeszcze. Dla bezpieczeństwa oczywiście powinniśmy mieć światełka w takim wózeczku. Ja mam dwa. Co jest jeszcze fajne i co każdemu polecam, to to światełko. Tu Wam pokażę, jak włączę kabla starczy. To światełko jest również kierunkowskazem, ponieważ mamy dłuższy taki zespół z rowerem, to Bardzo wygodna rzecz i zdecydowanie polecam. Groszowa sprawa. No i z grubsza tak to wygląda. Wózek znosi obciążenie 300 kg, więc jest aż nadto. Możemy to oczywiście inne zwierzęta też wozić, ale no ja używam go dla moich przecudnych potworów. Tak to wygląda. Jeszcze pokażę Wam, jak on się montuje. I co jest jeszcze istotne? Właśnie. Istotne jest to, mamy bałagan niesamowity, ale to jest nieistotne. Istotne są inne rzeczy. Istotne jest to, żeby ten wózek był poziomo. Nie był zadarty do góry, bądź nie był za nisko, żeby one miały generalnie poziomą taką powierzchnię. Dlatego też musimy dobrać odpowiedni rower do takiego wózka. I zaraz o rowerze będziemy mówić, ale pokażę Wam, jak to się montuje. Zapraszam tutaj mojego operatora. Więc wózek ma dodatkowe zabezpieczenie taką taśmą. Jest też fajna rzecz. A montujemy go na taki bolec, który mocno siedzi. O! Co wy tam kombinujecie? I to jest taka szybko złączka, możemy sobie go odczepić, przyczepić. Generalnie do ramy oczywiście jest przykręcony taki moduł, do którego sobie wózek wpinamy. I wiadomo, mamy różne rowery, różne ramy, różną geometrię tych ram. Mój rower akurat jest taki do tego celu, że ma tak ramę skonstruowaną, taką geometrię, że ten wózek właśnie jest poziomo i nie jest nisko przechylony. Tutaj mamy oczywiście przegub, który pomaga nam przy manewrach oraz który jest takim zabezpieczeniem, że jeżeli byśmy się wywalili albo rower by się nam wywalił, to się nam wózek nie wywali. I to zaraz wam zademonstruję. Sobie to zapinamy. Proszę bardzo. Dodatkowo. Jak jedno zawiedzie, to drugie będzie się trzymać. Co wy tam kombinujecie? Kurczaki? Co to za jojczenie? Rokuś? Co się dzieje? Myszku? Co jest? Chciałeś skomentować coś. Dobrze, będziesz komentować. Co jest? Ej, no dzieci. Nie, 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 nie. Tak się nie bawi. Co się dzieje? Sali, nie bądź menda. Co to ma być? Damą być, nie mędą. Damą być, Salutka. No. Chodź, Rokuś, tutaj do mnie. I zaraz sobie omówimy rower. Jaki akurat ja wybrałem do tego wózka. Więc do celów podróżniczych z papugami wybrałem sobie taki rower. To jest Full MTB Marathon. Full to znaczy, że ma tylne zawieszenie. Jego geometria jest tak zrobiona właśnie, że umożliwia to, jak widzicie zresztą, zamontowanie tak wózka, żeby on był poziomo. No, rower powinien być też dla nas wygodny, co jest bardzo istotne, żebyśmy my nie byli zmordowani i żebyśmy mieli komfort jazdy. Także zdecydowanie polecam dobranie roweru pod własne wygody i preferencje. Ja akurat lubię mieć wygodnie, więc także sobie różne gadżety do niego wziąłem, żeby było wygodnie wycieczkowo, było co gdzie schować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Co wam miałem pokazać? Co się stanie, jak się nam wywali rower? Aż mi mikrofon odpadł. To się stanie. Nic się nie stanie. Rower będzie leżał, a wózek nie. Proszę bardzo. Demonstracja na żywo. No. No to by było na tyle. Przejdziemy do kolejnej kwestii. Istotną kwestią, którą musimy poruszyć przy tych wycieczkach, to jest to, że generalnie nie powinniście zakładać szelek papudze na zewnątrz. Chyba że macie ptaki tak wychowane, tak przetrenowane, że jakieś pchły mnie jedzą, że będzie to bezpieczne. I ja tak mam i ja to zrobię i pokażę wam, jak to robię. Natomiast dopóty, dopóki nie będziecie mieć absolutnie 1 000 000% pewności, że to się uda, że jesteście w stanie sami to zrobić, absolutnie tego nie róbcie. To do dzieła. Będziemy teraz zakładać szelki Rokiesławowi. Rokiesławowi będziemy szelki zakładać. Salutka sobie dała poza kadrem. Chodź, Rokuś. No, no, och, jejku, jejku. Jejku, jejku. A co my tu mamy, Rokisław? Zobacz, szeleczki. Najpierw przez główkę. Czekaj, bo ci jak... O, przez główkę. Teraz skrzydełko jedno. Skrzydełko drugie. Och, nie podoba ci się, tak? I chodź tu, kochanie. I zaciągamy. Tutaj wam pokażę. To jest skóra, którą ja naszyłem. To nie są naprawiane szelki, tylko to jest precaution. Żeby nie przygryzł szelek, a on sobie po prostu gdzieś tam gmerał w tych szelkach. No i stwierdziłem, że naszyję tą skórę tak dla bezpieczeństwa, żeby Żeby sobie kuku nie zrobił z tymi szelkami. No i też, żebym nie musiał prozaicznie kupować kolejnych szelek za 200. O. <laughs> No i proszę, i Rokisław jest ubrany w szelki. Tak jak mówiłem, jeżeli nie macie takiej relacji z ptakiem jak ja, jeżeli nie macie wprawy, nie róbcie tego, broń Boże, na dworzu, ptak wam ucieknie. I wtedy będzie tragedia. Bo nawet jeżeli nie będzie chciał uciec sensu stricto, jak się przestraszy i tak dalej. No Roki też jest przyzwyczajony, a gdzieś tam taki był troszkę zkibowany, bo go wyjąłem i szelki zakładam. No więc ptak wam ucieknie, nawet jak nie będzie chciał tak naprawdę uciec. Problem będzie taki, że nie będzie wiedział, jak wrócić. No i będzie niefajnie. Dlatego absolutnie, absolutnie nie naśladujcie mnie. Chyba że macie takie skille i macie taki... Zostaw mikrofon. I macie taki level zaufania, level opieki, level więzi ze swoimi ptakami, no to wtedy to jest już inna dyskusja, ale o tym będziemy kiedyś sobie rozmawiać. Tak, Rokuś? No. To by było na tyle, jeżeli chodzi o szelki. Zostaw. To generalnie Wam pokazałem mniej więcej, jak to wygląda. Uważam, że to jest bezpieczne, ponieważ nawet gdybyśmy mieli jakiś wypadek, tak jak Państwo tutaj przed chwilą, nie będziemy pokazywać, bo blurujemy twarze, no to my się potłuczemy, a wózek się nam nie wywróci, papugi będą bezpieczne. Tak jeszcze omawiając te plecakokapsuły, co jest istotne, to to, że one są z jednej strony sztywne, z drugiej strony są bardzo elastyczne, więc w razie czego, jak jakiegoś upadku czy czegoś, to one nam zamortyzują ptaka po prostu, że on się nam tam nie pobija. Oczywiście powinniśmy jak najbardziej włożyć jakieś miękkie ręczniczki i takie inne historie. Tam oczywiście jest taka wkładka, która jest miękka, ale to jest za mało. Skąd ja to wiem? Bo rzucałem. <laughs> Rzucałem, testowałem, nic się nie działo, więc uważam, że są bezpieczne. I jeżeli tak podróżujemy z papugą, to co, już nie chcesz, tak? Chodź. Jak tak podróżujemy z papugą, no trzymaj się, mysza. Jak tak podróżujemy z papugą, to jest to bezpieczne, bo po pierwsze, nie udusi się nam, nie możemy, absolutnie nie możemy i nie róbcie tego, nie kupujcie tego typu plecaków, kapsuł bez aktywnej wentylacji, ponieważ to będzie działać jak sauna i no, zabijemy swoje zwierzę. Ja wiem, że one są dużo tańsze No ale jednakowoż nie o to tu chodzi, żeby zaoszczędzić 50 zł w te czy we w te. No może trochę więcej, ale jednak. Są jeszcze takie wersje tych plecaków, które mają dodatkowo funkcję związaną z powiązaniem ze smartfonem i możemy tam, z tego co się orientuję, sprawdzać sobie, jaka jest temperatura w danym momencie i tak dalej. Jest to zbędny gadżet moim zdaniem, dlatego ja się na nie nie zdecydowałem, aczkolwiek w sumie całkiem fajne. Całkiem fajne, jeżeli ktoś chce w pełni kontrolować warunki klimatyczne swojego stworzenia. Co jest istotne jeszcze i czego absolutnie pod żadnym pozorem, pod żadnym, absolutnie nie róbcie. Nie jeździcie rowerem, czy hulajnogą, czy czymkolwiek tego typu z papugą na szelkach, bo to jest proszenie się o kłopot i po prostu zabijemy to stworzenie. Wkręci nam się ten sznurek w koło, w zębatkę, w cokolwiek i po ptaku. Koniec. Więc żebyście w ogóle nawet nie wpadli na taki pomysł. Absolutnie nie, nie wolno i nie róbcie tego. Jedynym bezpiecznym takim środkiem do podróży, moim zdaniem, jest tego typu kapsuła w lecie, jak jest upał. Bo oczywiście no, możemy niby w transporterze sobie wieść zwierzaka, no ale jednak ten upał będzie się mógł dawał we znaki i jak będzie tak walić na nie słońce i tak dalej, no to też się nam spiecze i będzie spieczony. <laughs> Więc nie bardzo, nie chcemy pieczonych kurczaków. Oczywiście jak jest chłodniej, tak około 20 stopni, 18 i tak dalej, no to możemy sobie tak pojeździć. Ale też zależy, jaki mamy transporter, bo nie każdy transporter jest bezpieczny, wystarczająco elastyczny. Więc jeżeli mamy taki gruby transporter, w sensie z grubą kratą i tak dalej, no to niekoniecznie, że to ciężkie, ważne, no nie. Jeszcze fajnym patentem, czego ja nie wdrożyłem, nie dorobiłem się niestety tego, ale się może <laughs> dorobię, jak się dorobię, to wam pokażę. Bagażnik i kosz wiklinowy na tym bagażniku. Znalazłem nawet fajny bagażnik, który by się nadał do mojego roweru, ponieważ, tak jak wam wspominałem, jest to full z tylnym amortyzatorem, no i zwykłego bagażnika takiego jak do przeciętnego roweru ze sztywnym tylnym zawieszeniem, no nie zamontuję. Ale znalazłem taki fajny podwyższony bagażnik właśnie na sztyce, czyli na tą rurę, gdzie siodełko jest zamontowane, który tam wytrzymuje dość duże obciążenie i znalazłem też fajny wiklinowy duży kosz. No i tak sobie pomyślałem, że wtedy trzeci plecak, trzecią kapsułę można by wozić również w takim A, to jest zamyczek, dobrze, w takim koszu, a nie na plecach. I tutaj przerywnik dla Was, jak to wygląda, jak się jeździ z nimi rowerem, w takim sprzęgu z <laughs> wózkiem, no i z jednym plecakiem na plecach. Oczywiście jest to wykonalne i bezpieczne. Co jest jeszcze istotne odnośnie geometrii roweru i naszej wygody, tutaj raczej powinniśmy mieć, raczej nie raczej, a po prostu rower, w którym siedzimy jak najbardziej pionowo, czyli rower właśnie albo w stylu miejskim, aczkolwiek no tak jechać sobie gdzieś pod miasto to może niekoniecznie, czyli albo rower crossowy, albo rower w stylu enduro, albo właśnie rower MTB przerobiony na takiego wycieczkowca. No różne rzeczy można robić. Generalnie musimy z głową sobie również dobrać rower do tego typu wycieczek. Zostaw to, Makisław. Jeszcze jedna rzecz. Ja Wam mówiłem o wycieczkach rowerowych, ale oczywiście możemy również sobie z takimi kapsułami uskutecznić wycieczki inne, na przykład wycieczki elektryczną hulajnogą. I teraz tak, może się to wydawać kontrowersyjne i niebezpieczne i tak dalej. Ale tylko pozornie. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli poruszamy się taką hulajnogą zgodnie z przepisami, to bez problemu jesteśmy w stanie zeskoczyć z takiej hulajnogi, nie tracąc równowagi i nie narażając również naszego ptaka na krzywdę, że się z nim wywalimy. To równie dobrze się na rowerze możemy wywalić. Tak? Nie wiem, wyjdziemy z domu po kapustę do warzywniaka po drugiej stronie ulicy i nas może autobus przejechać. No, tak, różne rzeczy się mogą stać. No ale jakby nie czarnowidzmy. Żadnych czarnowictw. No. Tak jak mówię, jeżeli jedziemy z prędkością przepisową, czyli 6 km na godzinę po chodniku do 20 km na godzinę po ścieżce rowerowej, bądź po drodze jezdni, jeżeli prędkość ograniczona jest do maksymalnie 30 km na godzinę, to wtedy powinniśmy właśnie jeździć po jezdni. I tyle. Więcej, szybciej absolutnie nie. Myślę, że taka bezpieczna prędkość to jest tak około 15 km na godzinę. Jesteśmy spokojnie w stanie zeskoczyć z tej hulajnogi. Oczywiście ją puści, ona się tam jedzie i się rozwali. Byleby nam się nic nie stało i naszemu ptakowi. I tu też przerywnik dla Was, jak to wygląda, jak się jedzie właśnie taką hulajnogą. No to sobie zobaczcie.
No i salunia, robimy siupa. Tak. No i coś tutaj nam się przekręciło. Czekaj, myszko. Tak. Przekręciło nam się. Czekaj, nie chcę ci piórek uszkodzić. Nie, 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 nie. O, tak, tak, tak. No, tak. Czekaj, myszko. O. I na nóżki. I robimy sobie. No puść. Jedno skrzydełko, jakieś muchy cholerne mnie tutaj. Jedno skrzydełko, jedną ręką to niewygodnie, ale da się. Nie, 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 nie ładnie. Drugie skrzydełko. Salutka też ma skórę przyszytą. Właśnie puder. Tutaj ładnie widać puderek. I przez główkę, czekaj myszko, przez główkę. Szelki zdjęte. Salutka idzie do kapsuły i siup. I montujemy. To może zobaczycie, jak montujemy tutaj. To, co burczy tak cały czas w tle, to są właśnie te wentylatory od kapsuł. Tutaj przypinamy Rokiego. Światełko mu jeszcze włączymy. O. A od drugiej strony będziemy przypinać solutkę. O Jezu, się przewraca. I ptaszki, głośnik, to za chwilkę. O. I robimy tak. Cyk. Za Rokusia. Za salutkę. I cyk. I jeszcze tu będziemy przypinać z tyłu salutkę. I teraz mamy tak krzyżowo zapięte i oczywiście możemy zapiąć więcej, ale to już jest overkill.
Tutaj nam ręczniczek Rokuś upaćkał. Weźmiemy do prania. Ręczniczek. I sobie jeszcze zamkniemy tą górę. Ja tutaj przypinam, że to się nam nie majtało. Światełka. No i mamy spakowane ptaszory.